When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj krótki film, mam nadzieję, że koło południa właśnie oglądacie. Dwa słowa o tym, co wydarzyło się przez weekend w Stanach Zjednoczonych, czyli nieudany zamach na prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Jak to wpłynęło nam na rynek kryptowalut, bo jak widzimy po wykresie Bitcoin zareagował pozytywnie. No i dwa słowa o wolnych mediach, bo to, co się po prostu dzieje w tych mediach, to jest jakieś szambo niesamowite i całe szczęście, że część osób zwraca na to uwagę, komentuje to głośno i mam nadzieję, że przez takie komentarze, chociażby jak ten w tym filmie, chociażby to, że wy zostawicie komentarze swoje oburzone pod tym materiałem, będą miały na jakiś ogół wpływ. A jak będzie, no to oczywiście zobaczymy. Także łapa w górę i przechodzimy do meritum. No i zaczniemy od CoinGecko. Bitcoin prawie 63 tysiące dolarów w tym momencie, Ether 3350. Do Ethereum na sam koniec przejdę, bo tam mam jedno słówko do powiedzenia. Natomiast jeżeli chodzi o najlepsze kryptowaluty, to Mogcoin tutaj 18% w górę, Stacks też brnie bardzo mocno do przodu. Ogólnie jest zielono, a najgorzej, no praktycznie tutaj nie mamy spadków, nawet stablecoiny są w większości na plusie, więc wygląda to naprawdę dobrze. No i właśnie tutaj IT Tech wrzucił nam taką ładną grafikę pokazującą właśnie ostatnie 24 godziny, jak rynek kryptowalut sobie radzi, a jak widzimy, radzi sobie bardzo dobrze. Większość kryptowalut zdecydowanie, zdecydowanie na zielono. Dobra, to przejdźmy do tej wolności słowa, bo to jak polskie media, albo raczej media piszące po polsku, skomentowały całe to wydarzenie, które miało miejsce, no to naprawdę wschodnia propaganda działa, nie? Tak jak nie mamy oczywiście wojny na Ukrainie, mamy w tym momencie konflikt pokojowy, Rosja przyszła uratować Ukrainę ze złych komunistów i tak dalej, no to w weekend mieliśmy incydent na wiecu. Zakrwawiony Donald Trump został ewakuowany ze sceny. Incydent z Trumpem, jest wideo. Widziałem też filmy pokazujące, że Donald Trump przy uchu to miał małą bombkę, która mu w odpowiednim momencie wystrzeliła i zakrwawiła keczupem ucho, nie? Tak samo ci ludzie, którzy tam umarli, ci ludzie, którzy zostali postrzeleni, to też byli aktorzy, stand-uperzy jacyś po prostu, kaskaderzy, stand-uperzy i oni też tak, wiecie, w kostnicy ich reanimują, na spokojnie, nie? No, Grubo, grubo naprawdę. Z tego, co tutaj pan Wojciech komentuje, WP nad ranem usunęła tekst o incydencie, Onet poprawił tytuł, ale incydent zostawił w tytule SEO. Także nie gratulujemy im tego, co robią i tego, jak piszą o takich sprawach, bo był to ewidentny zamach, który na szczęście się nie udał. No i Elon Musk komentuje to, bo u nas parę gazetek, parę portali właśnie o tym tak napisało. Natomiast to, co w Stanach Zjednoczonych się działo, to jak oni komentowali tą sprawę, naprawdę to jest niesamowite. Tam w ogóle pisali w nagłówkach, że Trump został wyniesiony przez Secret Service ze sceny. Dlaczego? Bo było głośno, bo ludzie skandowali pod sceną i jakieś niewłaściwe słowa rzucali w Donalda Trumpa, nie? On się czuł zaniepokojony, było bardzo głośno i Secret Service, <laughs> wiecie, no spanikowało i chłopa po prostu stamtąd zgarnęli, nie? No, także Elon Musk skomentował tutaj właśnie odnośnie tej czystej propagandy medialnej, która jest w tych mediach głównego nurtu i że X jest według niego oczywiście tylko głosem ludu. No, tutaj to wiemy, że można się sprzeczać, ponieważ algorytmy również tutaj działają, natomiast to, co wam mówiłem ostatnio, że nie podpisał tej umowy z Unią Europejską, która miała kazać mu tak naprawdę wyciszać pewne strony medialne. Więc no, oczywiście, jeżeli tak jest, to łapka w górę dla Elona Muska, bo być może on jest tym dobrym aktorem i chociaż trochę dba o tą wolność słowa i tą wolność wypowiedzi. Co do Secret Service, to widzieliście pewnie tą spanikowaną agentkę Secret Service. A to wszystko, no niestety, przez to, że szefowa Secret Service chce, żeby 30% kobiet pracowało w Secret Service. I ja może tego tematu nie będę tutaj rozciągał, natomiast są pewne zawody przygotowane dla pewnych płci konkretnych, a może nie przygotowanych, tylko po prostu jedni sobie radzą lepiej w danym zawodzie, a inni po prostu trochę gorzej. No, moja rodzina jest to rodzina górnicza i wiele kobiet na przodku nie robiło, z tego co mi opowiadał wujek, dziadek, babcia i tak dalej. Więc jeżeli ktoś ma ochraniać prezydenta, ma to być duża, silna, postawna osoba, która wie, jak się zachować pod wpływem stresu, no to która nie umiała trafić pistoletem do kabury, to ona, wiecie, w kolejnych 9 przypadkach by zachowała się tak samo fatalnie i by memy na cały świat z nią były. Natomiast no, mamy pewne predyspozycje i według mnie powinniśmy się ich po prostu trzymać. Dobra, idźmy dalej, bo na ten temat można by było dużo, dużo mówić. Wykres Bitcoina, tak jak mówię, bardzo pozytywnie zareagowaliśmy na to, co się wydarzyło. Oczywiście historia tragiczna, natomiast do tragedii na szczęście nie doszło, ale rynek bardzo mocno tutaj odreagował nam pozytywnie. A tyle, jak widzimy na tej grafice, dzieliło nas od Bitcoina po 16 tysięcy dolarów. No to oczywiście jest taka grafika tylko, tak? Ale gdyby Trump w ostatnim momencie się nie przechylił, to faktycznie ta kula zamiast w jego ucho trafiłaby, no niestety w jego czaszkę. Czy wtedy Bitcoin faktycznie zaliczyłby jakiś spadek? Jako ten Trump, który jest pro-kryptowalutowy, jako Trump, o którym wszędzie tutaj na Twitterze się mówi? Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Natomiast Donald Trump, mam tutaj to przygotowane, potwierdził, że nadal chce wystąpić 25-27 lipca na konferencji bitcoinowej w Stanach Zjednoczonych, dlatego też rynek kryptowalut pozytywnie na to zareagował. Donald Trump miał być na tej konferencji, natomiast przy tym całym zamieszaniu, po tym incydencie, jak to ładnie zostało nazwane, nie było to pewne, czy on faktycznie na tej konferencji wystąpi. Natomiast z tego, co jest tutaj napisane, ma wystąpić. Cointelegraph też to potwierdził z jakiegoś źródła, no ale współczuję organizatorom tej konferencji, bo to, jak będą musieli teraz przyłożyć się do ochrony tego wydarzenia, no to będzie na pewno nie lada gratka. Co do wyborów w Stanach Zjednoczonych, no to cały <laughs> internet i to nawet ten przeciwny Donaldowi Trumpowi okrzyknął, że Trump w tym momencie wygrał elekcję. To jego zdjęcie, które widzicie na miniaturce tego filmu, ta ręka w górę podniesiona, flaga amerykańska z tyłu, tak? Chłop, który dzień później gra w golfa sobie <laughs> po tym, jak został postrzelony, no to naprawdę Joe Biden przy tym wszystkim, który walczy ze schodami, tak? Trump postrzelony się przewraca, Biden wchodzi po schodach i się przewraca, no to widzimy, jak drastyczną tutaj na Polymarkecie Trump ma przewagę 71% do 18%. Idąc dalej, co do Bitcoina jeszcze, to tylko takie przypomnienie. Pamiętajcie, że na ten moment tylko 0,26% globalnej populacji będzie w stanie posiadać jednego całego Bitcoina. Przy założeniu, że mamy 8,1 miliarda ludzi w tym momencie na świecie. Dobra, krótki komentarz, czy jakoś to wpłynęło na giełdę w Stanach Zjednoczonych? No na razie jak ten film wychodzi, to nie, ponieważ rynki są w Stanach Zjednoczonych zamknięte. Dzisiaj o 15:30 otwarte zostaną, więc zobaczymy, jak Nasdaq i S&P zareagują. Indeks dolara amerykańskiego tutaj minimalnie do góry, dolar 3,90. No po raz kolejny być może odbiliśmy się od tego wsparcia. Jeżeli tak będzie, to oczywiście super dla mnie.
A co do CME, to po tym całym wydarzeniu wzrosła nam szansa na obniżkę stóp procentowych. Jeszcze tutaj analitycy więcej dają na to, jeżeli chodzi o wydarzenie 18 września, czyli spotkanie Fedu. Jak będzie, no to oczywiście zobaczymy. Dobra, ostatnia informacja, powiedziałem Wam krótko o tym, że poruszę temat Ethereum. Miałem zakładać tą pozycję długą na Ethereum. To było w momencie tutaj plus minus, jak ja Wam to mówiłem na filmie. No cóż, nie założyłem, miałem w weekend wybuchową imprezkę w domu, a może wrzucę jakieś zdjęcie, może nie, zobaczymy. No i niestety byłem innymi rzeczami, powiedzmy, przez weekend zajęty, po prostu prywatnymi sprawami, więc tej pozycji nie założyłem. Przy dźwigni razy 5, razy 10 miałbym tutaj 50-100% już na plusie. Życie. No niestety rynek krypto wymaga w takich sytuacjach, żeby mieć dobry timing, żeby poświęcić na to dużo czasu, jeżeli chce się po prostu na takie okazje trafiać. Ja nie miałem tego czasu akurat ten weekend. Życie. Nie pierwsza, nie ostatnia okazja, która mi przed nosem przeszła. Mam nadzieję, że jeszcze takich okazji w tej hossie będzie sporo. A to by było na tyle dzisiaj. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej całej sytuacji. Zostawcie komentarz pod tym materiałem, zostawcie subskrypcję i słyszymy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!